Hej, siemanko, z tej strony Liptoński, dziś gramy w Adopt Me. Yy, już trochę kiedyś grałem w tą grę. Zaraz wam pokażę moje pety. Tak wyglądają. Nie są za dobre, mam jedną raid potkę. Mm. Mm. Uuu. O, ten y, typ ma tego, y, żółwia. Żółw jest mega do- fajny. Dobra, y, wymieniamy się. Mm, co tu jest fajne? Żółw jest fajny. No, ale pewnie typ mi nie da. Ile on ich? Co typ? Bo on ma ich dużo, nawet jest żółwiem. Dobra. Mm. O, kango, kangaru. Się wymienimy za kangura. Zobaczymy, czy się wymieni typiara. Błagam, wymień się. Proszę. Mogę ci dać za niego nic. Nie no. Mm. Nie wiem, co ci dam. No nie no, czemu nikt nie chce mi dać trade'a? Może jak wezmę sobie tego dragona, to może mi dawać trade'a. Dragona za kangura to raczej nie. Zobaczymy, czy to pirana. No dobra, nie da. Mm. Dobra. Pokażę wam zaraz mój domek. Dobra. Mm, nikt nie chce się tutaj rajdować, to teraz lecimy do domku. O, ktoś chce. Robot dog, serio. Za friko mogę wziąć. Ale jak nie chcę dać. Mm, szkoda. Dobra, lecimy do domku, zresetuję się.
Nie jest bardzo rozbudowany, ale jest domek. Ja dopiero go kupiłem. Już sobie wymeblowałem trochę pokój swój. Mm, napiszcie w komentarzach, na ile oceniacie mój pokój od jeden do dziesięciu. Dobra, idziemy do kuchni. W kuchni jest impra. <laughs> Duża. Można sobie poskakać. Ale skoro mamy tą jedną potkę i tego T-Rexa, to może sobie damy. No, dobra. Dobra. Dajemy mu raid potkę. Można na nim jeździć. Dobrze, mamy T-Rexa z raida potką. Może go nazwijmy też Rexiem. Yy, S up to było Reksio. R, E, X, S, I, O, Reksio. Okej. Co? R, K, S, I, O. Reksio. Dobra, Reksio. No, nie zapisało się, serio. To Rex. R, E, X. Dobra, Rex. Oto nasz nowy przyjaciel z, raid, z rajdem. Rex. Dopiero go wczoraj zdobyłem, bo się, gdy się wymieniałem. Strasznie fajnie wygląda, jak się na nim tak chodzi. Mm. To mam jeszcze taki, taj, taką tajną skrytkę, mogę wam pokazać w moim domu. Mm.
Czy tu się siada? I tu jest tajny schowek. Mm, czekaj, teraz wezmę mm, Diamantela the Book, czyli biedronkę diamentową i polecę. I tu można sobie budować normalnie rzeczy. Więc tu możemy umeblować mój pokój. Znaczy tutaj. Możemy zrobić w którymś odcinku. Yy, nie wiem, jakieś... Yy, nie wiem. Yy, co by tu zbudować? No jakieś pomieszczenie byśmy zbudowali czy coś. Dobra, lecimy do exitu. Bierzemy Reksio. O, typ, typ ma tego. Za Reksia daj, błagam. Czekaj. Right, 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 right. Za Reksia i za... Za to. Błagam też. Nie, to, to nie. Dobra. Dobra, lecimy do exitu. I w ogóle wczoraj, czy tam przedwczoraj, nie wiem kiedy, doszedł update. Mogę go zobaczyć, bo nie patrzyłem na niego. Więc lecę. No tylko jeszcze nie wiem, gdzie to za bardzo jest. Dobra, lecimy. Więc najwyżej zrobimy kółko. Dobra, lecimy. Mm. Jakiś taki domek doszedł nowy. Może tu jest? Nie pamiętam. Tu nie. Chyba z tej strony. Tutaj było? Nie wiem. Chyba tu. Nie. To nie było tu. Nie wiem, gdzie to jest. Dobra. A tu? Nie, to nie to. Ale tu coś doszło. To jest taki domek doszedł. Dobra, nieważne. To też możemy zobaczyć. No to też doszło.
Może, że do, nowy domek jest do kupienia. Pewnie tak. Dobra, lecimy. Uuu, ile rzeczy. O, i kaska. Przyda się. Dobra, nic nie kupujemy. Mm. Dobra. Y gdzie? W shopie co mamy? Party nie. Unlock pet cobra. Bardzo chciałbym kupić kobrę sobie. Tylko najgorsze jest to, że to trochę robuxów jest. No nie wiem, zobaczę. No, może kupię niedługo. Mam, mam trochę robuxów. Dobra, King Bee. Próbujemy się wymienić. King Bee za to. Spróbuję za to. Zobaczymy, czy da. Ja bym nie dał, ale... O, dała. Jak da, to super. Mm. Szkoda. Dobra, jeszcze tylko... Okej, ktoś dał trade'a. Tu masz coverka, takie sobie. Mogę ci dać za to to, to... Okej. Co ona ma złotego tego pingwinka. Trady trochę nieudane, ale jest dobrze. T-Rexa weźmiemy. Dobra. Mm, free legendary pet. Dasz mi trzy legendarne pety? Czy ja mam ci dać? O. Źle kliknąłem. Też free.
Ja mam to. Dobra, też masz. To masz? Dobra. Ym, to kończymy odcinek. Bardzo dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia. Pa!